Moi drodzy, krótkie podsumowanie gali Fame M M A siedemnaście. Nie oglądałem jej, ale czytałem komentarze, dzwonili do mnie znajomi, no i z tych komentarzy odnoszę wrażenie, że po prostu Łaszczyk rozgromił swojego rywala, po prostu walka do jednej bramki, no zlał frika, no wybił mu walki z głowy. Takie można odnieść wrażenie, czytając komentarze. A moje pytanie brzmi, czy wy jesteście pierdolnięci? Przecież osiem sekund dzieliło tego Leszczyka od sromotnej porażki. Wielki sportowiec ponoć, który był o krok od walki o Mistrzostwo Świata, gdyby nie osiem końcowych sekund, przegrałby z Ferrari. O to chodziło? To jest jedna rzecz. Druga rzecz, walka Bąbel-Jóźwiak. Mówiłem od samego początku, że to nie będzie dla Pawła Jóźwiaka łatwa walka. Okazało się, że w klatce rzymskiej, gdzie kurwa sam Bąbel ledwo się zmieścił, no brzuch Bąbla dojechał przeponę Jóźwiaka i no i po emocjach. No. A teraz, jeżeli naprawdę chcecie przeżyć emocje, prawdziwe emocje, to polecam wam galę High League sześć. Najman versus Stary Murański. To będą prawdziwe emocje. A następnie po tej walce mogę tych, ich wszystkich tam kurwa podregulować po kolei, bo jak mawiał klasyk, mężczyznę poznaje się po tym, jak kończy. Tyle ode mnie, dobrej nocy.